Hejka widzowie! W dzisiejszym odcinku jestem w lesie. Popatrzcie, teraz pobiegnę za patykiem. Na początku go nie widziałam, ale później zauważyłam. Opuszczam go. Tu coś sobie powącham. O, teraz głaskanie. Uwielbiam to. I znowu biegnę za patykiem. I znowu wracam. Patrzcie, jaki piękny las. Słyszę coś. Oby to nie był dzik. A jak mnie zje? Zaraz go wywęszę. Chyba nie ma. No to co? Znowu biegnę za patykiem. O nie! Trafił do wody. Jak ja go teraz wyciągnę? Może tutaj? Nie. Może tu wejdę? A może tu? Chyba zrezygnuję z szukania tego patyka. Nie chcę być mokra. Pobiegam sobie troszeczkę. I znowu głaskanie. Uwielbiam to.
Jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Z góry dziękuję. Pa, pa!